Cześć, tu Michał ze Ski Fanatic. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, jak łatwo i bezboleśnie zdejmować buty narciarskie oraz jak wyciągać but wewnętrzny ze skorupy i wkładać go z powrotem tak, żeby go nie uszkodzić. Zdejmowanie butów rozpoczynamy oczywiście od ich rozpięcia. Kolejność odpinania klamer jest dowolna. Zwróćcie natomiast uwagę na to, żeby przekręcić klamry na mikroregulacji o ćwierć obrotu. Nie zahaczą się wtedy znowu samoistnie. Po drugie, rzep odepnijcie na końcu. Klamry się nie zablokują i łatwo je odepniecie. Buty mamy rozpięte i gotowe do zdejmowania. Można to zrobić na kilka sposobów. Jeśli nie masz trudności z zdejmowaniem butów, wystarczy oprzeć rękę o cholewkę, unieść nogę i pchnąć buta do przodu. Z bardziej opornymi butami warto robić to na stojąco. Jedną rękę opieramy tak jak przy poprzednim sposobie, zginamy kolano w przód, noga zadziała jak dźwignia. Jeśli stopa zablokuje się w pewnym momencie, musimy rozchylić skorupę. Ciągniemy język do przodu i na bok, drugą ręką rozchylamy skorupę i wyciągamy nogę. Kolejny sposób dotyczy butów bardzo mocno spasowanych i sznurowanych, przeważnie zawodniczych. Z takiej skorupy najlepiej wyciągnąć nogę razem z kapciem. Opieramy tym razem rękę o samą skorupę i zginamy nogę w przód. Tutaj też może zablokować nas przegub buta, ale też podeszwa może zahaczyć o wystające elementy skorupy. Nie wyciągaj nogi na siłę, bo możesz poszarpać kapcia. Rozchyl dolną część skorupy, wtedy będziesz mógł ruszyć piętą tak, żeby unieść się wyżej. Dalej powinno już pójść gładko. Przejdźmy teraz do wyciągania linera ze skorupy. Sprawa jest prosta. Chwytamy za but wewnętrzny i za skorupę. Kapcia pchamy do przodu, nie do góry, a kołnierz skorupy ciągniemy do siebie. Jeśli but wewnętrzny zablokuje się w pewnym momencie, na przykład o śruby lub inne wystające elementy, wkładamy rękę do środka, tuż pod kostkami i nad piętą, naciskamy delikatnie w dół, ciągniemy do siebie i do góry, tak żeby pięta znalazła się powyżej przeszkody. Teraz możemy albo wyciągnąć liner lub dokończyć tak, jak zaczęliśmy.
Kiedy chcemy włożyć liner z powrotem do skorupy, robimy to również technicznie, a nie siłowo. Ja najczęściej robię to tak, że chwytam but wewnętrzny tuż nad piętą i pod kostkami, wkładam go palcami skierowanymi w dół, wolną ręką rozchylam dolną część skorupy i nakierowuję przód buta wewnętrznego do przodu skorupy. Dochodzę do takiego momentu, że liner opiera się o dolną część skorupy. I teraz muszę mu pomóc pójść dalej. Ciągnę liner do siebie i naciskam do dołu, aż minie to miejsce. Może to być nawet tylko centymetr. Teraz wkładam rękę do środka, naciskam na piętę i wkładam liner do końca. Sprawdź teraz, czy liner i język dobrze leży. Włóż rękę do środka, poszukaj nierówności w okolicach pięty i w palcach. Dobrze jest ruszyć kilka razy linerem, tak jak przy jego wyciąganiu. Jeśli coś się źle ułożyło, prawdopodobnie teraz się skoryguje. Warto poświęcić na to chwilę, bo nierówność powstała podczas nieuważnego wkładania buta wewnętrznego może powodować bardzo duży dyskomfort podczas jazdy. Jeśli wszystko jest ok, zapinamy buta. Dzięki, że oglądaliście. Na dzisiaj to tyle. Koniecznie oglądajcie następny odcinek, bo będzie bardzo istotny. Na razie, cześć!